Kopalnictwo to przekazało Tarnowcu albo gminie, czy gminie Tarnowiec, albo tutaj miejscowej Hankówce. Nie wiadomo właśnie tego. I jak była zniszczona przez powódź pierwszą, deski załatwiał pan tutaj sąsiad, nie? Żeby myśmy to remontowali, malowali, bo nie było kogo, żeby to zrobić, żeby się podjąć tej roboty całej. Ale jak przyszło, że się ława przekrzywiła po powodzi, ktoś to pewnie ujął jakieś koszty powodziowe prawdopodobnie, albo no nie wiadomo, trzeba sprawdzić. Wzięli, przyjechali, rozebrali, żadnych zabezpieczeń, niczego. Tak jak mi na przykład ja dojeżdżam do szkoły, to mam dużo bliżej ten autobus iść, na przykład niektórych autobusów NKS-ów nie ma, są PKS-y za to. No i teraz muszę się wspinać na przykład polinami, bo jest druga kładka tam metalowa, no to tam jest zamknięta, bo prywatna.
Po powodziach w roku 2010 nastąpiło pogorszenie stanu zakotwiczenia tych pylonów południowych kładki na południowym brzegu rzeki Jasiołka. Została to nam zwrócona uwaga przez nadzór wodny z Krakowa. Zleciliśmy wykonanie ekspertyzy odnośnie tej kładki, czy ewentualnie stan, w jakim w tej chwili ta kładka po tych powodziach jeszcze, czy kładka nadaje się do dalszego użytkowania. Ekspertyza została zrobiona przez konstruktora, który stwierdził, że kładka jest w stanie nie nadającym się do użytkowania przez pieszych i jest konieczność zabezpieczenia kładki o tyle, żeby po prostu nie dopuścić ruchu pieszych po tej kładce. No formalnie na dzień dzisiejszy gmina nie jest właścicielem. Ani miasto Jasło, podejrzewam, prawdopodobnie ta kładka była wybudowana w latach 1942-43, z tego co mi starsi mieszkańcy gminy mówili. Prawdopodobnie, mówię cały czas prawdopodobnie, bo nie ma żadnej dokumentacji, że to było wybudowane przez kopalnictwo na potrzeby. My w ogóle na drogi gminne na rok 2012 mamy przeznaczone na drogi całe gminne kwotę około 250 tysięcy złotych, czyli sama ta kwota i porównanie około miliona, to czyli 4 roczne budżety na to, żeby tą kładkę z własnych środków odbudować. Bez pomocy z zewnątrz, bez udziału miasta Jasła uważam, że co najmniej w takim samym stopniu Jasło potrzebuje tej kładki jak my.